Drodzy mieszkańcy gminy Otmuchów, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam, aby te wyjątkowe dni były pełne radości, miłości i uśmiechu. Niech w Waszych domach zagości prawdziwa świąteczna atmosfera. Niech te święta będą czasem refleksji, w którym odnajdziecie spokój i radość z bycia razem w gronie najbliższych przyjaciół i rodziny. Życzę Wam spokojnych, zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia.